No i przyszedł ten dzień. Czekałam na niego długo, ale jestem gotowa, żeby Ci o tym powiedzieć. Więc zaczynamy. Kochana, dzisiaj przychodzę, żeby ogłosić oficjalnie i zaprosić Cię do skorzystania z nowej usługi. Ale zanim o tym. Być może jesteś tą osobą, która widzi mnie pierwszy raz, widzi i słyszy, więc zacznę od tego, żeby lepiej się poznać. Mam nadzieję, że ja Ciebie wkrótce poznam, a ja się przedstawię. Nazywam się Justyna Krawczyk i jestem pierwszą w Polsce licencjonowaną Style Coach, czyli pracuję jako stylistka i trener rozwoju osobistego w jednym. W dwa tysiące dwunastym roku postanowiłam totalnie zaszaleć i otworzyłam swoją firmę Jak Być Szczęśliwą Kobietą. Później jeszcze dwa czy trzy lata po tym wydarzeniu postanowiłam otworzyć szkołę dla stylistek New Style Academy, ponieważ zawsze chciałam uczyć, tylko nigdy nie wiedziałam czego, ale jak się dowiedziałam, to poszłam za ciosem i ta szkoła jest, istnieje, prowadzę fantastyczne szkolenia. Są również dostępne kursy online, więc każdy może wybrać dla siebie coś fantastycznego. Jako Style Coach przeprowadzam przede wszystkim kobiety przez zmiany, przez metamorfozę wizerunku, ale również i wnętrza, bo wierzę bardzo głęboko, że pierwszy, pierwszy krok w ogóle do takiej większej zmiany może zacząć się od zmiany wizerunku, od y, odkrycia własnego stylu, ale to będzie pierwszy krok. Pracuję również coachingowo nad y, pewnością siebie, nad wiarą we własne możliwości, ponieważ sama wiem, jakie to jest istotne. Kiedyś też bardzo nie wierzyłam w siebie. Przeszłam to wszystko i postanowiłam stworzyć i właśnie takie sesje indywidualne coachingowe i dostępny jest również fantastyczny kurs online Uwierz w siebie, jesteś tego warta, dzięki któremu możemy znowu postawić ogromne kroki do przodu na drodze do, do siebie i do pewności siebie. To jest to, czym zajmuję się od dwa tysiące dwunastego roku. Napisałam i wydałam również fantastyczne książki dla kobiet, Jak być szczęśliwą kobietą piętnaście kroków, to jest pierwsza. Później przyszedł czas na książkę Jak jedna mała zmiana może odmienić Twoje życie, a następnie wydałam trzy fantastyczne książeczki dla dzieci z przekazem również dla dorosłych o potrzebie akceptacji e, odmienności każdego z nas. Jestem absolutnie przeszczęśliwa, że w tym dwa tysiące dwunastym roku, mimo że działo się bardzo dużo i to było bardzo duże wyzwanie dla mnie, to jednak zaszalałam i zdecydowałam się, żeby postawić ten krok i otworzyć własną firmę, a tak naprawdę iść, iść za sobą i za tym, co chciałam w życiu robić. Ale przyszedł taki czas, kiedy pomyślałam i poczułam, że czegoś mi w życiu brakuje, że chciałabym iść dalej i pomimo, że jestem w rozwoju osobistym cały czas, czytam, szkolę się, uczę, kupuję kursy, uczestniczę w różnego rodzaju konferencjach, nie tylko na temat style coachingu czy stylu, ale tak po prostu dla siebie ogólnorozwojowo, To poczułam, że czas na, na kolejny krok i na kolejną zmianę. I jedno, co wiedziałam, to to, że nie chciałam i nie chcę porzucać tego, co robiłam do tej pory, ponieważ kocham style coaching, uwielbiam swoją firmę, uwielbiam swoje klientki, mam ich całe, całe, całe setki. Więc to nie jest absolutnie o tym, żeby porzucić to, co robię dotychczas i iść jakąś inną drogą, ale to jest o tym, żeby coś dodać do tego, co, co już stworzyłam. I bardzo długo myślałam i dopadała mnie naprawdę frustracja, bo wiedziałam, że to ma być coś konkretnego, ale nie wiedziałam co. I w pewnym momencie dotarło do mnie, że to znowu jest coś o mnie, coś, czego ja potrzebuję. Od kilku lat mierzę się, czy mierzyłam się tak naprawdę z dużymi wahaniami cukru, z taką otyłością brzuszną, czyli taki, taka, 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 taka no, kulka się ze mnie robiła tutaj w okolicach pasa. Rzeczywiście ta oponka robiła się coraz większa, ale to nie był mój największy problem, bo ja się umiem ubrać i <laughs> umiem to zakryć. Największym problemem było to, że czułam się po prostu coraz, coraz gorzej. I kiedy tak myślałam, czego ja potrzebuję i co mogłabym dać innym kobietom, to właśnie wpadłam na pomysł, że najpierw pomogę sobie i zobaczymy, czy to zadziała. Zajęłam się sobą, trafiłam do Gosi, do trenerki odżywiania, do tutaj klubu warszawskiego, klubu zdrowego odżywiania. Zrobiłam analizę składu ciała i tak zaczęła się moja, moja przemiana. Ta przemiana trwa cały czas, minęło od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, osiem miesięcy, a ja idę dalej. Straciłam pięć tych moich kilogramów. Można by było powiedzieć, że to niedużo, ale jednak to jest bardzo dużo. Jak sobie tak wyobrazimy pięć kilogramów, nie wiem, smalcu czy jakiegoś mięsa, to możemy zobaczyć dopiero wtedy, jak ogromne to jest obciążenie, ale tak naprawdę pozbyłam się przede wszystkim wahań cukru, pozbyłam się tej wiecznej senności, tego takiego ogromnego zmęczenia i tak przyznaję, że z ogromną radością i przyjemnością włożyłam znowu kostium kąpielowy dwuczęściowy, a myślałam, że to będzie już naprawdę niemożliwe, bo próbowałam wszystkiego, robiłam bardzo dużo, ćwiczyłam, biegałam, naprawdę po prostu byłam bardzo zaangażowana, a tego efektu nie było. Okazuje się, że, że są ludzie, którzy są skłonni nam pomóc, robią to zawodowo, robią to fantastycznie. I pomyślałam sobie, że skoro ja mam swój efekt i mam też mnóstwo klientek, które się do mnie zgłaszają, przychodzą, mówią, słuchaj, Justyna, w zeszłym roku kupowałyśmy rozmiar trzydzieści osiem, teraz czterdzieści dwa, że tyją, że źle się czują, że są ospałe, ociążałe i po prostu tracą radość życia, to stwierdziłam, że to będzie idealne uzupełnienie mojej oferty i ona już od dziś się uzupełnia właśnie o takie, o takie konsultacje i doradztwo również w zakresie Zmiany nawyków żywieniowych. I teraz uwaga, to jest bardzo ważne, kochane, żebyś pomyślała, w jaki sposób ja mogę Ci pomóc. Są trzy opcje. Pierwsza opcja, jeżeli jesteś z Warszawy i masz czas na to, żeby chodzić do klubu zdrowego odżywiania, to wyślę Ci, jak do mnie napiszesz, wyślę Ci zaproszenie na darmową analizę składu ciała i przekieruję Cię do mojej Gosi, która w takim klubie właśnie pracuje. Druga opcja jest taka, że masz dużo mniej czasu, jesteś z Warszawy i ja mogę do Ciebie przyjechać z wagą, zrobić pomiary, zrobić pełen wywiad i będziemy współpracować również zdalnie yy, i poprowadzę Cię do Twojej zmiany. A jeżeli jesteś spo, spoza Warszawy, pra-, pracuję również online, wysyłam Ci wtedy ankietę, robimy pełen wywiad i planujemy, jak osiągnąć ten cel, na którym tak naprawdę Ci zależy najbardziej. Kochana, także to jest ta, ta nowość. Ja się ogromnie cieszę. Cieszę się, że los tak sprawił, bo ja trafiłam do Gosi na przegląd szafy. To ja pojechałam do niej z, ze swoją usługą. A okazało się, że gdy ją zobaczyłam, a widziałam ją pierwszy raz siedem lat temu, po tych siedmiu latach, gdzie urodziła dwójkę dzieci, wyszła za mąż i mnóstwo rzeczy się zmieniło. Ona wygląda jeszcze piękniej i ma piękne, smukłe ciało, ale to nie tylko o ciało chodzi, ale ten blask w oczach, ten błysk we włosach, w skórze. To pomyślałam sobie, jestem gotowa i potrzebuję pomocy. I myślę, że to o to chodzi. Jeżeli ty jesteś gotowa i potrzebujesz pomocy, niezależnie od tego, czy to jest przegląd szafy, czy to są wspólne zakupy, czy może wszystko razem, plus właśnie wsparcie w tematyce odżywiania, to jestem tu dla Ciebie i ta oferta właśnie dzisiaj pojawia się specjalnie dla Ciebie. Czekam, zapraszam, jestem tutaj.